Witajcie, kochani. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać tego vloga jakby w całości, bo ja już próbowałam nagrywać dwa vlogi i o każdym zapominałam. Jak widzicie, mam naprawdę spory odrost. Idę dzisiaj do fryzjera i będę ścinać włosy, prawdopodobnie gdzieś na tę długość i będę też mieć grzywkę taką, wiecie, na boki. Miałam w zeszłym roku, bardzo mi się podobała. No niestety jakby to jest ona, <laughs> jest już trochę za długa. Później w domu mam zamiar <laughs> zrobić taki kolor. Jeszcze nie wiem, jak mi to wyjdzie. Najwyżej nie wyjdzie. No ale cóż, takie rzeczy się zdarzają. Później będę też oglądać Ligę Mistrzów na pewno. Dzisiaj w ogóle mam zamiar mieć taki chillowy dzień. Raczej jutro będę się uczyć, bo muszę się uczyć niestety w święta. Będę dzisiaj też nagrywać film, który prawdopodobnie będzie wcześniej niż ten vlog. Nie wiem. Będzie to film z moim wymarzonym kalendarzem Formuły 1. Mam nadzieję, że się spodoba, bo w ogóle ustaliłam, że jakby mój content to będzie wszystko, co ja lubię. Wielki miszmasz, ale ja też nie chcę się ograniczać do jednej dziedziny, bo zauważyłam, że jeśli się ograniczam, to później nic mi nie wychodzi. W sensie ja po prostu w pewnym momencie tracę zajawkę i no i po ptakach. Więc jakby wolę się nie ograniczać. Idę teraz do kuchni, bo chyba zrobiła się moja pieczona owsianka i w ogóle nie miałam banana. A zawsze robię pieczoną owsiankę z bananem i zamiast banana dałam jajko i mam nadzieję, że to wyszło, bo jeśli nie, to naprawdę nie wiem, co zjeść na śniadanie. Okej, więc no nie wyszło, <laughs> bo tu jest białko i jakby, no jak robicie z jajkiem, to dajcie sobie więcej mąki, bo wam nie wyjdzie. Więc ogólnie <laughs> nie zjadłam tej owsianki, bo tak całą ją wymieszałam. Okazało się, że były trzy fragmenty, które były jakby upieczone, także dałoby się to zjeść, ale odpuściłam. Zjadłam jogurt z płatkami i z migdałami. <clears throat> I teraz będę się malować, będę nagrywać film, a później nie wiem, co będę robić w sumie. Live update z auta. Siedzę z otwartymi drzwiami, bo jest za ciepło, żebym miała zamknięte, i czekam. Nagrałam dzisiaj film. Nie wiem, która jest godzina. Jest 12:37, więc zjem. Później około 13:50, coś takiego, będę szła do fryzjera, bo idę pieszo. Byłam też w lumpie, mogę Wam później pokazać, co kupiłam. I w sumie to na tyle.
Hej, ogólnie moje włosy wyglądają tak. I będę je teraz farbować. Używam takiej farby. Jest to kolor 688. Mam nadzieję, że ten kolor mi wyjdzie. Jeśli nie wyjdzie na brązie, to mam nadzieję, że chociaż ten blond super złapie. Jak widzicie, nie ścięłam tego całego odrostu. Wtedy miałabym naprawdę mega krótkie włosy, one byłyby gdzieś dotąd. A ja siebie nie lubię w takich krótkich, aż więc tak. <laughs> Życzcie mi powodzenia. Nie mam pojęcia, czy ja robię to dobrze. Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że ten kolor wyjdzie. Po prostu to jakoś bardzo dziwnie trzeba wymieszać. Myślałam, że się będzie mieszać normalnie. Tak wiecie, w osobnym pojemniku, a tutaj w sensie z pędzlem, a tutaj jest jakby buteleczka i z tej buteleczki muszę to nakładać. O co chodzi? Okej, <laughs> więc moje włosy wyglądają w ten sposób. I jeszcze mam tak nieułożone włosy, ale będzie git. Teraz i tak muszę je zrobić tak. Muszę nałożyć krem i zrobię sobie masaż twarzy. Będę dzisiaj jechać do galerii, tak jak mówiłam. Później pokażę Wam, co kupiłam i w galerii, o ile będzie to, co chcę. I w lumpeksie wczoraj. Muszę jeszcze wysłać dzisiaj paczkę na Vinted i będę na pewno montować film. <clears throat> I nie wiem, co jeszcze. Zobaczymy. Prawdopodobnie będę czytać książkę. Hej, wróciłam z galerii i pokażę Wam, co kupiłam. Najpierw pokażę Wam rzeczy, które kupiłam w lumpie wczoraj. Pierwsza rzecz to jest taka bluzka. Ona jest taka... Mam wrażenie, że będzie mieć trochę za długie te ramionczka, no ale cóż, jest taka welurowa. Ma taki vibe dywanu według mnie, ale jest spoko ogólnie. I dalej mam dwie zielone bluzki. Pierwsza wygląda tak. Są to takie zwykłe bluzki z długim rękawem. Widziałam dzisiaj podobną w Stradivariusie za 50 zł. A łącznie za te trzy rzeczy w lumpie zapłaciłam 12. I druga wygląda całkiem spoko. I co kupiłam w galerii? Kupiłam sobie buty w Stradivariusie. Wyglądają one tak. Są to takie buty wsuwane. Dosyć eleganckie. Ja nie mam w ogóle żadnych takich butów, więc uznałam, że mi się przydadzą. Mam rozmiar 39, kosztowały 140 zł. Myślę, że całkiem git. Dwie rzeczy w Rossmannie kupiłam. Obydwie są z Wibo. Kupiłam korektor Forever Better Skin w odcieniu 2. Swatchowałam sobie trójkę u mojej bestii i trójka był...
Trójka była za ciemna, <laughs> a jedynka była za jasna, więc myślałam, że dwójka będzie dobra, ale no może będzie dobra, ale ten kolor wygląda strasznie, się mocno utlenia. Ocie, kurczę. Dobra, ale kosztował tylko 11 zł, więc nie jest tak źle. I kupiłam precyzyjny pisak do brwi. Muszę zobaczyć, jaki to jest w ogóle kolor. W sensie to jest kolor 2. Ja zawsze biorę dwa z tych rzeczy z Wibo, czyli jakby taki ciemny brąz. I to kosztowało 25 zł, coś koło tego. Ech, otwórz się. O, dobra. Okej, wygląda to tak. Mam taką cienką końcówkę. Kolor. No nie wyrobię, ale trafiłam z tymi kolorami. Przecież to wygląda bardzo rudo. I to nawet nie wygląda na ciemny brąz. Jezu, masakra. What's going on? Ale bardzo fajna ta końcówka. Nie jestem zadowolona z tych zakupów w Rossmannie. Zażenowana jestem w zasadzie. Dobra, idę zaraz robić obiad i sprzątać. Tak wygląda mój obiad. Jest to ryż z tofu w sosie, takim z mleczka kokosowego, z pietruszką, szczypiorkiem i dałam trochę kukurydzy, bo miałam resztkę, a kocham kukurydzę. Wrzucę Wam tutaj gdzieś przepis, bo to jest z TikToka. Hejka, przychodzę do Was zakończyć tego vloga. Wczoraj nic nie nagrywałam już, bo też trochę mi się nie chciało i jakby no robiłam inne rzeczy. Takie wiecie, które tak trochę średnio byłoby pokazywać. Plan jest na dzisiaj taki, że się będę uczyć, więc uznałam, że jakby nie ma sensu kontynuować tego vloga. Mam nadzieję, że komuś chociaż się to podobało. Tym akcentem kończymy. Żegnam i zapraszam na następny filmik.